Siemano, w ostatnim odcinku pokazałem, jak skręciłem sobie piłę formatową z krajzegi. Yy, ale że nie każdy może sobie pozwolić na taką piłę, bo nie ma krajzegi albo nie ma gdzie jej trzymać, to będzie rozwiązanie tego, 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 tego problemu, bo jest jeszcze takie coś na rynku jak piła ukosowa. A że żyjemy w takich czasach, że drewno ładnie ocheblowane możemy sobie kupić po marketach budowlanych i są to zazwyczaj właśnie takie dechy, a nie płyty. E, więc taka formatóweczka wystarczy nam do tego, żeby pociąć to na z długości <clears throat> i zacząć tworzyć jakieś swoje projekty. Łóżeczka, regały i inne bajery. A ja dzisiaj Wam właśnie w odcinku zaprezentuję tą oto, tą oto ukośniczkę. Zapraszam. Podobno ta tarcza tnie nawet grubą stal, ale przekonamy się o tym później, na początku trochę bardziej miękki materiał. Pomimo że przyleciała z Anglii, ma polską wtyczkę, za co duży plus. Wspomnę jeszcze szybko o B H P, luźne rękawy nie mają tu racji bytu, e, słuchawki bardzo mile widziane i okulary lepsze takie niż żadne. Jednym z pierwszych zadań, do których wykorzystałem piłę, było cięcie deski elewacyjnej na szopę taką narzędziową dwa na dwa, która będzie na kanale. Cięła suche deski sosnowe, że aż miło, czasem nawet sześć naraz, z tym, że na dwa razy niestety jedna musiała być docięta. Belki konstrukcyjne z tej samej szopy osiem na osiem. E, cięła, no mało jej brakło, żeby cięła na raz, ale niestety trzeba było docinać mały rożek. Co przy trzymaniu kątów przez ukośnicę, równym blacie i w miarę prostym drewnie nie stanowi wcale problemu. Oprócz tego cięła jeszcze dużo starych belek, płyty, wcale nie takie wąskie, bo ona miała chyba gdzieś sześćdziesiąt centymetrów. E, drut zbrojeniowy pod ogrodzenie, które też będzie na kanale. Po kilku miesiącach piła dalej trzyma kąty i mechanizmy nie wykazują jakichś luzów, żeby coś się złego działo. Podczas pracy czuć, że to nie jest jakiś tani bubel, tylko e, dobrej jakości maszyneria stworzona z dobrych materiałów. Fajnym bajerem jest też blokada głębokości. Oprócz śruby, którą możemy regulować, jest też zapadka. Może i to jest standard w lepszych piłach, ale w poprzedniej tego nie miałem, dlatego się jaram. No i chyba sprawa najważniejsza, żeby piła trzymała kąty, to najpierw musi mieć prostą culagę. To właśnie, którą ja tu przedstawiam, to jest z poprzedniej piły, na której cięłem listwy przypodłogowej. Niestety musiałem ostro kitować, bo jak widać e, nierówność wynikała z podstawowego <laughs> elementu tej piły. Jak widać, najbliżej piły jest luz, około pół milimetra, a przy im dalej, tym poziomnica da, przylega bardziej, czyli tu już nam się tworzy jakaś nierówność, którą będzie trzeba wziąć pod uwagę podczas ustawienia kątów. Co jest zbędne, a wręcz kłopotliwe.
Przy Evolution ma się sprawa całkiem inaczej. Równoległość jest zachowana na całej linii. Nie wiem, czy to nie wynika też ze starzenia się materiałów. Może ten odlew się wygina w jakiś sposób. Nie mam pojęcia, jak macie jakieś doświadczenia, to śmiało walcie w komentarzu. Ostatnim testerem jest mały John, który widać, że się nie patyczkuje z tego typu sprzętem. Ten sam mały John zażyczył sobie łóżko z drewna, stworzone właśnie na tej ukośnicy, które właśnie wam zaraz pokażę. No i dobra, zabieramy się do gwoździa programu, czyli cięcie y, tą piłą i tarczą nawet grubej stali. Czy połamiemy tarczę? Zaraz zobaczymy. Na pierwszy ogień rurka P C V. Poszło gładko, nawet pod kątem. Kantóweczka z wkrętami. Trochę iskrzy, ale idzie. Miedziana rureczka. Delikatnie, żeby ją nie poszarpało. Troszkę poszarpało, ale mogło bardziej. I poszło. Korytko na ledy. Z aluminium to wcale nie przeciwnik dla takiej piły, ale utniemy. Zobaczymy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, czy trzyma kąty. Mniej więcej. No i trzyma, co ma nie trzymać. No i płaskownik sześciomilimetrowy. Już trochę lepszy przeciwnik. Hmm, dał się przeciąć. I zimny jest na dodatek. Zaraz będą zdjęcia z kamery termowizyjnej z porównaniem. A to jest cięte zwykłą tarczą do metalu, a to Evolution. Pa, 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 jak wchodzi jak w masło. Idzie. Wszystkie zęby kolejno odlicz. Wszystkie są. Widać, że tarcza spanachana już swoje przeżyła i nawet nie widać, żeby mm, była jakaś tępawa. A myślałem, że jak objadę te wszystkie metalowe kawałki, to zaraz będzie już do wywalenia, ale o dziwo nie. Dalej tnie jak cięła.
A tutaj widzimy ten sam kątownik cięty na ukośnicy specjalnej do metalu, który zrobi, którą zrobił sobie mój tata kiedyś. E, I teraz proszę spojrzeć na maksymalną temperaturę w górnym lewym rogu. Jest powyżej stu pięćdziesięciu stopni nawet. No to nie jest wcale jakieś odkrywcze, że tu cięcie odbywa się za pomocą e, tarcia i jest, wytwarza się ciepło, ale chodzi o to, że przy pile wykonanej z węglika spiekanego, który jest o wiele grubszy niż ziarna w tarczy do metalu, i to powoduje, że szarpie ten materiał i wióry lecą grubsze o wiele, dlatego się też nie grzeją i w efekcie nie ma tego podgrzania całego materiału, bo materiał jest szarpany grubymi ziarnami, a nie iskrami drobnymi, tak jak w tarczy do metalu. Tak mi się przynajmniej wydaje. I jeszcze to, co powinno być w sumie na samym początku, czyli unboxing tak zwany, rozpakowanie piły, złożenie. Nie jest to wcale trudne, chociaż przy jednym właśnie tym elemencie miałem zagwozdkę, gdzie to w ogóle dopasować. Niemniej jednak piła robi robotę, daje radę ze wszystkim, a przy tym jest mała, łatwa w przewiezieniu. Szczególnie będzie przydatna dla tych, którzy grzebią nie tylko w drewnie, ale coś innego, jakiś inny materiał też się im zdarza do pocięcia.
Kurwa, ja to jestem... Ja to jestem jednak talent. Ujebałem se wężyka.